Jolanta Wróbel-Best dołączyła do grona bohaterów śród literackich w Książnicy Podlaskiej. Pochodzi z Białegostoku. Ukończyła filologię polską i filozofię na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie. Obecnie mieszka w Stanach Zjednoczonych w Houston. Do rodzinnego miasta przyjechała na zaproszenie Instytutu Filologii Polskiej Uniwersytetu w Białymstoku.
Głównym celem była konferencja związana z kulturą żydowską i dotyczyła przede wszystkim pozycji kobiety żydowskiej. A ponadto łączę czas prywatny z zawodowym i jest mi niezwykle przyjemnie odwiedzić miasto rodzinne i przypominać to wszystko, co było.
Jolanta Wróbel-Best wykłada nauki humanistyczne i filozofię w koledżu w Houston. Publikowała w amerykańskim Przeglądzie Polskim, Sarmatian Review, Polish Review, periodykach ASEEES oraz innych czasopismach.
Amerykanie są bardzo zainteresowani kulturą polską, a przede wszystkim muzyką, różnymi folklorem, a także kuchnią. Uwielbiają polską kiełbasę. Natomiast zainteresowanie literaturą polską być może przychodzi jako drugie ze względu na nieznajomość języka. I jednak w systemie w Ameryce nie mówi się aż tak dużo o literaturze polskiej, raczej o historii idei, a więc promuje się Miłosza, a więc mówi o Herbercie, Szymborskiej, czyli naszych wielkich noblistach. I jest to wielka zachęta do tego, aby rozpocząć długotrwały proces. Istnieje także wymiana pomiędzy uniwersytetami, na przykład część Uniwersytet Jagielloński współpracuje z Uniwersytetem w Washington DC, to jest dobre, więc miejmy nadzieję, że to będzie wzrastało. Wydaje mi się jednak, że polska <laughs> nauka jest bardziej zainteresowana stroną amerykańską niż odwrotnie.
Kolejne spotkania miłośników śród literackich w Książnicy Podlaskiej odbędą się po wakacjach.